Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w dzienniku miesiąca grudzień. Ten dziennik będzie naprawdę krótki. Mm, pierwszy dziennik, a tak poza tym to, y, jak dobrze wiecie, szykowałam powrót na YouTube. Mm, niestety nie udało mi się to. Wrzucałam ten jeden film, tylko jeden film niestety, bo coś się nie udało, coś, coś tam jest źle zrobione u mnie i musiałam usunąć ten film. Jakoś nie miałam ochoty na nagrywanie przez ten miesiąc. Nie wiem, co mi było, bo zawsze lubię nagrywać i no, że tak powiem, nagrywanie to jest coś, coś, coś miłego. Coś, nie, nie no, bez przesady. <laughs> Tak, teraz tony łapek w dół będzie. Będą. Nie, nie wiem, dobra. O Jezu. Oczywiście ja kończę. Bo co innego, bo muszę jeszcze zrobić yy, jeden filmik. Oczywiście już do mnie dzwonią, bo kurczę, co innego, tak? Więc ja się z wami żegnam i nie wiem, następny dziennik będzie za miesiąc. Pa, pa.